Siemaneczko, siemaneczko, ja jestem Greg i witam was w grze Palworld. Będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Dzisiaj przejdziemy się na minibossa, który znajduje się na mapie i postaramy się go oswoić. Także zapraszam do oglądania.
ElitaGier. Tutaj zaczyna się prawdziwa gra.
Zwierzątka pracują, a my zabieramy się dzisiaj za wizytę u pierwszego bossa, takiego mini-bossa, który jest luzem, chodzi sobie po mapie. Udało mi się tutaj połapać też kilka stworzonek i upgrade'ować bazę troszkę wyżej. Będzie nam brakował jeszcze taki cooler box, bo chcemy potrzebować cooler box, no lodóweczka taka mała. I tutaj będziemy potrzebować trzech ice organów jeszcze. Więc, więc tutaj jesteśmy przyblokowani. Jak odblokujemy sobie poziom dziesiąty, nawet jest tu, powinno być tu napisane base upgrade, to wtedy będziemy mogli posiadać dwie bazy. No i wtedy będziemy się stąd wyprowadzać, aby znaleźć sobie znacznie lepsze miejsce ze znacznie lepszymi zwierzętami, a także, a, ten nie wiem w sumie czemu to drzewo rąbie, ale niech sobie rąbie. Yy, teraz tak, odblokowane mamy tutaj medykamenty, lepszy stolik, yy, skrzynkę, yy, na pokebole, na, na kulki i oczywiście kulek jest też trochę skraftowanych. Będziemy sobie chcieli złapać teraz bosika, bo nie chcemy go zabić. Metalo, metalowa, tak, stone. Stone już nie będzie nam potrzebny. To zostawimy to, co nie potrzeba tutaj. Też, bo na razie nie mamy broni. Yy, kuszę, skraftowałem kuszę, tarcze i lepsze ciuchy. To są rzeczy, które mamy tu odblokowane w drzewku. W drzewku do szesnastego poziomu, także tutaj już jest Mega Shield, nie, to jest ta wcześniejsza tarcza. Na tej nie mamy tych części, a głównie jak będziemy mieli te części samochodowe, to pierwsze co musimy sobie zrobić, egg inkubator, aby zdobyć troszeczkę lepsze stworzonka. Znaczy lepsze, no coś innego, tak, żeby nam się coś wykluło z jajek. Coś, co nie lata po... Mm, nie lata po bazie, chciałem powiedzieć, nie lata po mapie. Dobra, to mamy to. Chociaż może są takie też... <clears throat> Mamy coś? Możemy więcej? Możemy jeszcze z dziesięć możemy zrobić. Dobra, ile mamy strzałek? dwieście sześćdziesiąt. Yy, pieniążków mamy dwa tysiące sto.
Weźmiemy sobie jeszcze tutaj. Lepiej mieć tych strzałek trochę więcej niż za mało. Tak samo z kulkami. Kraftuj to, ja skraftuję to. Będziemy mogli się wybierać. Ja już wszystko praktycznie myślałem, że przygotowałem, ale jeszcze tutaj troszeczkę brakuje. Chociaż ja wiem, czy tyle kulek potrzeba. Możemy to zostawić, niech one sobie to tutaj pokraftują same. Strzałki też weźmiemy. Zobaczmy, co my mamy za zwierzęta ze sobą. Tego wilka, ptaka. A, starczy na spokojnie. Tutaj nic takiego specjalnie nie potrzeba. Ten może być... Ten jest dobry, bo wagę nam podnosi. A tego, tego złapałem dzisiaj. Tutaj też zobaczcie, jakiego ma fajnego boosta do speeda i, i do zbierania drewna. Aczkolwiek do drewna jest mniej potrzebny. Dobra. Tepnijmy się teraz na miejsce, gdzie mamy mieć tego bossa. Hungry, hungry. Hmm, mapka. Idziemy na tego tutaj bossa. Chillet. Także to jest taki mini boss. Tutaj też kawałek mapki jeszcze odblokowałem. Ok. Zobaczymy, jak nas przyjmie. Jest to stworzonko wodne. Mogę w sumie zabrać ze sobą linka ogniowego, ale mam powietrzny, liściasty. Jakoś damy tam radę. Sądzę, że na spokojnie. Dobrze, idziemy. Że na spokojnie damy radę. No jest tu u góry. Znaczy, jak przejdziemy tu, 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 to wejdziemy. Dobra. Tu, tu. <laughs> A, przecież nie wiem, czemu tak idę, a nie tak. Jest wilk i skraftowałem sobie do wilka siodełko. Też fajne jest to, skraftujecie jedno siodło, one potem jest po prostu już na wszystkie stworzenia. I tutaj mamy, o, już chodzi nawet, zobaczcie, ma tam tysiąc osiemset H P, tysiąc osiemset, tysiąc sto osiemdziesiąt sześć. Nie powinno być źle, aczkolwiek zobaczymy, jak nam to pójdzie. O, dobrze, że jeszcze go nie, nie dziabnąłem. Mamy kuszę. Pach. Pach. A w miarę idzie, to jest taki na spokojnie bosik.
Już pakujemy zwierzaka naszego. O! I teraz jak go kuszą, to my go wykończymy, więc musimy mieć ze sobą łuk ten prymitywny najlepiej. O, dobra, żeby nie ta kulka, ale yy, zmieńmy sobie kulkę. O, patrzcie, nawet go żeśmy niebieską złapali. Pierwsze, pięknie. Boss. I teraz, zobaczcie, dostaliśmy yy, te cywilizacyjne części. osiem sztuk. Yy, normalnie chyba są dwie, bodajże trzy. Tutaj, że jest troszeczkę te raty są podniesione, yy, jest wyżej. Także już będziemy mogli sobie yy, skraftować jajeczka. Także zobaczcie, ten pierwszy bosik i już nam się odznacza na mapie, że jest pokonany. Wracamy sobie teraz do bazy. Słuchajcie, wiecie co tu jest? Mi brakuje chyba małpkę, żeby złapać jedną albo dwie, żeby dostać bonusa. Dwie. Dwie małpki. No dobra. A że są tutaj. Znowu to samo. Przyzwyczajenie z innej gry, że chcę zsiąść i naciskam E. Żebym ja jej nie zabił tym. <laughs> Chyba nam uciekną. Tak. No. Co za... A, zieloną rzuciłem już. A licho. Jedna. I zobaczmy teraz, wtedy będziemy mieli dziesięć sztuk i dostaniemy expa. Tylko czy nam się uda tej nie zabić? Oj! <laughs> Coś czułem, że chyba przesadzę. No to trudno. <laughs> Coś czułem, że przesadzę, ale więcej chyba nie ma.
No to już jedna się na pewno gdzieś tam nadarzy. O, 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 o. Jest i nadarzyła się. Za daleko nie trzeba było szukać. Lucky gdzieś tu jest. Ale to za chwilę. Nie wiem, czy wam mówiłem, Lucky to jest ta, ten sam zwierzak, co powiedzmy oryginał, czyli to ta taka małpka, przypuśćmy, jeśli mówimy o takiej małpce. A jest, jest trochę większy, nie? No i dostaliśmy dodatkowego expa. Będzie? Jest, patrzcie, jest Lucky. Eh. Co? Żeś odskoczył. No i mamy Luckiego, pięknie. No, jak się, jak się parci, powiedzmy tutaj, co? Dobra. No, to lecimy z powrotem teraz ten. Lucky złapane, małpki doekspione, w sensie wyłapane, co miało być wyłapane. dziesięć sztuk jest. Elegancio. I wracamy do bazy. Yy, a tak, dobrze, dobrze. Myślałem, że kliknąłem nie w to, co trzeba. Czy tu stoi to puste? Te, no one tłuczą co innego, no ale... To co, po, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no? Dobra, powinniśmy mieć teraz na egg inkubator. A, jakby niby nam kamienia brakuje, a ten zamiast tam tłuc, to tu tłucze. Co to będzie po tym nosił? <laughs> Dobra. I mamy egg inkubator. Stawmy sobie go na przykład tutaj.
I wrzucimy nasze pierwsze jajo. Jakie zachwycone. Włóżmy jeszcze jeden. I tu jakbyśmy mieli ten, to jeszcze możemy dać jeszcze jeden. Chociaż dwa, ja wiem. W sumie. A później zrobimy kolejnego bossa, to... Czy coś nam jeszcze jest potrzebne? Zobaczmy sobie z engramów. Czy mamy tutaj coś po tej stronie? Tu jest pistolet. Jeszcze, jeszcze nie. To tu jest... To jeszcze nie. To jest, to jest też dobre, fajne urządzenie do łączenia dinków. O, a tu mamy na Chillta mamy tego, siodełko. Właśnie, i teraz wam pokażę, czekajcie, wstawimy sobie to siodło tutaj, czy co nam brakuje? A, fiber i... Zawsze czegoś brakuje, nie? Tutaj dajmy sobie owieczkę. Trzeba zawsze sprawdzać statystyki, bo dobre są takie, które mają boosta w, w work, nie? No ale dobra, niech jest jakakolwiek. Jedno łóżko nam brakuje. Jacuzzi, zobaczcie, też postawiłem. Patrzcie, jak sobie odpoczywają wesoło. No nie wiem, wyczyścił tu kawałek, wyczyścił tu kawałek i tyle. O, możemy up- upgrade'ować postać. Zobaczcie, zbieramy sobie takie yy, zielone posążki. I tu w tym, pod F-ką, upgrade'ujemy sobie postać. I jeszcze raz możemy. Dzięki temu będzie nam łatwiej yy, oswajać. No już teraz potrzebujemy siedem. Jest ich bardzo dużo porozrzucanych na mapie. A pod V jak naciśniemy, wybieramy sobie na przykład tego, którego mamy gdzieś tam. Możemy mu tutaj, zobaczcie, tu mamy takie jakby, ja na to mówię, płomyczki. I na te płomyczki mamy niebieski.
No i nawet przypuśćmy, że weźmy sobie na przykład tego wilka, żeby on miał yy, większy na przykład atak. I weźmiemy sobie, to ma trzy procent więcej. Pach. I no już następny, wiadomo, kolejne trzy procent już nam chce yy, yy, dwa. Yy, oczywiście to nie tylko niebieskie będą, potem wchodzą fioletowe i żółte. Także, także to w tą stronę. Dobra, dwa haczerki są, jeszcze jeden miał być. A nawet i dwa, bo plusem jest to, że jak nie będziemy potrzebowali, to zawsze można to rozebrać. Kamień potrzebny i yy, ten. I ten, no i ten, ten. Wszyscy wiedzą, co ten yy, ma oznaczać. Musimy troszeczkę wspomóc tu naszego kolegę, żeby mamy po prostu <laughs> większe zbieranie niż, niż ten zwierzak. To pójdzie nam znacznie szybciej. O, i przeciążenie. Dobra, zrzućmy to do skrzynki. I ja... O, macie, widzicie? Możemy sobie zrobić jeszcze tarczę też większą. To wiecie co? Zróbmy sobie faktycznie większą tarczę, lepszą tą tarczę niż tą. Te dwa haczery nam starczą na razie, a jednak tarcza, no... Ono będzie duża różnica. Teraz tutaj rzućmy coś, żeby nam tutaj pomogło to robić. Działasz. Hungry, hungry. One głodne są wszystkie? No czekaj, zobaczę, czy jest tu żarcie. A, nie ma jedzenia. Uuu, a czemu ta, to, to tak? Czemu to tak aż wyszło? Właśnie widzę, że one są głodne. Dobra, najbliższe krzaczki zebrane. Ten zamiast robić, no, no niestety, jak wyrzucimy tego swojego zwierzaka, jak wyrzucimy tego swojego zwierzaka, oj, przez przypadek podniosłem. A się rzucą, wszystko zniknie. O, ja dziesięć berek, co to jest?
Wiem co teraz, teraz. Teraz tak. Yy, mamy zwierzęta takie, które mają kilka funkcji. Tak jak na przykład ta małpa, tak? Pod F. Zobaczcie, ile ona ma tutaj funkcji. Przez co ona jest taka bardzo, bardzo mocno rozkojarzona. Do sadzenia bardzo dobry jest ten, szczególnie na początek, bo ma tylko planning i zbiera. Sadzi znaczy się, sorry. Ten będzie też zbierał, to jest zbieranie. Do nawadniania, samego nawadniania, dobry jest słonik, bo tylko nawadnia. Ten jeszcze nawadnia i chłodzi i ma jeszcze handy i transport i wszystko. Jest ok, no bo to też do transportu nam się by przydał, tak? Weźmy na razie tą pixie sobie schowajmy, dajmy tego słonika, żeby on nam nawadniał. Transport musi być jakiś, no bo musi być. Ten tylko przepala, te skuwają. Więc tak na dobrą... I jeszcze ta też transportuje, więc nie jest źle. Mamy dwa do transportu, mamy do podlewania, do, do tego i do zbierania. Nie mamy do zbierania plonów. Dobra, odpuśćmy sobie jednego jelonka i znajdźmy coś, coś do zbierania. Tu mamy tego bossa, to ja wam zaraz pokażę właśnie tego bossa. Też przerzuciliśmy go tutaj, tego Lakiego, bossa. Lakiego znaczy się. Co my byśmy tutaj mieli dobrego do samego zbierania? Nie ma takiego do zbierania. O, ten mógłby być, bo ten będzie jeszcze calling, a nie mamy lodówki, więc on nam będzie zbierał. Możemy dać tego. Więc się skupi na zbieraniu wtedy. Dobra, tu mamy Lakiego. I zobacz, o, Laki ma plus pięćdziesiąt procent, zobaczcie, w pracę. Jest atak, speed, bardzo fajny, bardzo fajny zwierzak. I jak on wygląda? On jest po prostu większy od tamtych, tak jak żeście widzieli. No po prostu jest większy od tamtych, nie? Tego Lakiego możemy wrzucić, jak on ma pięćdziesiąt procent. Hmm. To, że on też będzie właśnie robił wszystko, nie? I to jest, i to jest właśnie minus tego wszystkiego, że też będzie robił wszystko, nie? A tu mamy bosika naszego, zobaczcie. Złapanego. O. Jaki fajna. Taka wodna fretka, nie? Jak sobie na nią skraftujemy siedzisko, no to będziemy mogli na niej normalnie jeździć. O. Gdzie ty jesteś?
Ten miał shielda zrobić i nie zrobił w końcu do końca. Aha, dobra, bo myśmy odeszli, odesz-, odeszli od stolika, on poszedł za nami. Teraz tak, shield ten ma tylko sto procent, stówkę. Ten ma za to, patrzcie, dwieście sześćdziesiąt. To już jest, już jest różnica, nie? Nie wiem, w sumie na razie, no w sumie można byłoby to zniszczyć, bo, bo po co mi to trzymać, nie? Yy, zobaczmy, gdzie mamy jajka schowane. A na razie może wrzucimy tutaj. Okay. Pracuj tu wtedy, rób siedzisko na kierownika. Tutaj są. No patrzcie, były, były gdzieś jakieś kulki. O, są jajeczka. To weźmiemy sobie tak. Large, no dobra, bierzemy large i tu mamy large. Dwa, czyli duże. Tutaj i tutaj. No. Tutaj jest oczywiście pół godzinki. Eee, zobaczmy. Nie wiem, czy ognisko coś da. Chyba to ognisko ostatnio sprawdzałem, to nie wiem, czy ono coś dawało. Aczkolwiek tu mamy inkubację speed zero, więc sprawdzę z czystej ciekawości. Najwyżej się rozbierze. A, jednak coś dało, jednak za zimno jest. A to ciekawe, ciekawe. Ale jak dałbym drugie, to już to chyba nic nie da. Bo musi być lepszej jakości ogień, mi się wydaje. To nie jest tak, że... Albo jakiś podgrzewacz może jest. Nie, to już nic nie dało. Jeszcze raz test. Tak. Czyli jednak, a powiem, że ostatnio tak stwierdziłem właśnie, że to ognisko nic nie daje, a wychodzi na to, że coś tam jednak daje. Tu mamy pięćdziesiąt procent, tu mamy zero. Uruchamiamy. No jest od razu inny temat. No dobra. Co się wykluje z tych jajek? To już w następnym odcinku zobaczycie. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Sądzę, że to w tym momencie na tyle. Boska żeśmy zrobili, coś żeśmy znowu połapali. I W następnym odcinku przejdziemy się do pierwszego dungeonu. Niedaleko tutaj, tutaj tego obeliska jest dungeon. Zobaczymy, co jest w środku. Tam też jest taki bosik. No i też go spróbujemy oswoić, bo tych, tych zwierząt jest tutaj dosyć sporo. Także jeszcze raz dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dajcie subskrypcję, lajka, jak wam się podobało. Zapraszam do nas na Discorda, elitagier kropka p l, tam znajdziecie link, również tutaj na dole pod filmem jest ten link. Jak szukacie kompanów do gry, nie tylko tej, ale różnych innych, zapraszam do nas. elitagier kropka p l, a my zobaczymy się w następnym filmie z tej lub innej gry. Na razie!